Za mną widzicie piękne miasto Lindos. No, jestem na takiej dosyć wysokiej górce, ale widok uważam piękny tutaj się rozciąga na to miasto. Może krótce o historii tego, pokrótce opowiem o historii tego miasta. Mianowicie pierwsze przypuszczenia pochodzą z XII wieku przed naszą erą, kiedy to Homer w swojej Iliadzie zawarł pewne treści dotyczące tego miasta. Mianowicie zawarte tam było, że podczas wojny trojańskiej miasto Lindos, miasto portowe Lindos dało na wojnę dwa swoje okręty, co wówczas świadczyło o bardzo dobrze rozwiniętej flocie tego miasta. Na tamte czasy dwa okręty to naprawdę było dużo. Lindos takowe okręty dało. Później długo, długo nie było za dużo wzmianek o tym mieście. Kolejne pochodzą dopiero z lat 50. Naszej ery, kiedy to Paweł Apostoł zaczął chrystianizować to miasto i wprowadził tutaj chrześcijaństwo. Generalnie miasto portowe Lindos zawsze miało bardzo dobre warunki do rozwoju, ponieważ leżało na granicy trzech kontynentów, mianowicie Europy, Afryki oraz Azji. Statki kupieckie, które tutaj przybywały, handlowały z mieszkańcami, sprawiły, że to miasto miało dobre, dogodne warunki się rozwijać. Było to też miasto, które służyło za schronienie. Mianowicie podczas nocy dużo statków tutaj przybywało po prostu, żeby się uchronić przed piratami. Również dawali swoje opłaty, musieli dawać takowe opłaty, żeby tutaj zacumować w porcie, przez co miasto też tutaj miało jakieś fundusze na rozwój, się rozwijało. Upadek miasta, upadek w cudzysłowie, no, bym powiedział, że miasto, które liczy 800 parę mieszkańców, w zasadzie liczyło na rok 2011, takie okazało, tutaj nie można mówić o upadku, tak, to jest prężnie rozwijające się miasto pod względem turystycznym. Jednak upadek takiej floty, potęgi tego miasta szacuje się na XVIII wiek, kiedy to po prostu statki żeglarskie wyparły statki parowe. Ze względu na ich prędkość miasto te stało się już niepotrzebne, już nie było taką oazą, do którego statki mogły przypłynąć, zacumować. No i w zasadzie od tego czasu potęga Lindos zaczęła upadać, aczkolwiek pod względem turystycznym na pewno bardzo prężnie rozwija się to miasto. Bardzo zaciekawiła mnie tutaj ilość osłów oraz kóz. Naprawdę osłów tutaj jest co niemiara. Na każdym kroku chodzą osły. Oczywiście nie są to dzikie osły, są to osły udomowione, jednak naprawdę jest ich sporo. Kozy żyją tutaj dziko.
Za mną widać Akropol swoją drogą. Kozy żyją tutaj dziko, po prostu chodzą po takich skałach, które właśnie znajdują się za mną. Jak jechaliśmy do miasta Lindos, naprawdę bardzo dużo takowych kóz dzikich doświadczyliśmy. Dużo jest tutaj kotów. Tak jak w Rodos już o tym nagrywałem film, żyją tutaj one w pełnej harmonii z ludźmi. Ludzie je dokarmiają, koty dają się głaskać, nie wykazują żadnej agresji wobec ludzi, nie boją się. No, jeden wykazał wobec mnie agresję, ale to pewnie dlatego, że troszkę go wystraszyłem, kiedy chciałem go pogłaskać. On akurat spał i <laughs> coś tam pazurkami posmerał mnie. <laughs> Także tak wygląda miasto Lindos. Za mną mury obronne, za nimi znajduje się najprawdopodobniej Akropol, znaczy się na pewno znajduje się Akropol, akurat stąd go nie widać. A my ruszamy w dalszą drogę.